Dzień dobry wszystkim, nazywam się Paulina Janiak i razem z moją przyjaciółką i wspólniczką będziemy nagrywać podcasty w tym sezonie, które będziemy Wam udostępniać. Podcasty będą dotyczyły najróżniejszej tematyki. Dzisiaj zapraszamy Was na, do wysłuchania rozmowy na temat Dnia Babci i Dnia Dziadka, jako okazji do tego, aby uczyć dzieci dbania o relacje z bliskimi. Do każdego odcinka będziemy zapraszać różne osoby, czasem będziemy to my we dwie, a czasem będzie to ktoś inny. Dzisiaj ze mną jest Kinga.
Dzień dobry.
Kinga pracuje w naszej firmie, jesteśmy też koleżankami, także nie tylko łączy nas relacja zawodowa. Obie mamy dzieci, dlatego postanowiłyśmy porozmawiać razem we dwie na temat budowania tych relacji, dbania o te relacje, bo gdzieś tam ten temat jest nam bardzo bliski.
Tak, to prawda.
Słuchacie Radia Wyspy Dzieci, podcastu inspirowanego życiem na koloniach, codziennością z dziećmi, wyzwaniami i radościami rodzicielskiej drogi. Opowiadamy o tym, co ważne, czasem trudne, o tym, co miłe, śmieszne i prawdziwe. Po prostu.
Witamy. Dzisiaj chcemy porozmawiać o tym, jak dbać o budowanie relacji z najbliższymi przy okazji Dnia Babci i Dziadka.
Dzień dobry.
Dzień babci jest dzisiaj, Dzień Dziadka jutro, więc to jest też taka okazja do tego, aby nauczyć dzieci dbać o innych. Kinga, czy uważasz, że to jest taka fajna okazja do tego?
Tak, jak najbardziej. Uważam, że już od najmłodszych lat powinniśmy uczyć dzieci pamiętania o najbliższych poprzez składanie życzeń, zachęcanie do robienia laurek, czy też, tak jak często odbywa się to w przedszkolach, poprzez uczestniczenie w, w, w przedstawieniach, które są specjalnie przygotowywane na różne okazje, szczególnie dla babci i dziadka.
No dokładnie, ja też zgadzam się z tym. A ty jako mama dwójki dzieci, Adasia i Ali, w jaki sposób jakby uczysz dzieci? Co robisz?
Przede wszystkim, przede wszystkim rozmawiamy. Rozmawiamy o tym, jaki jest dzień, co się ważnego dzieje, rozmawiamy o tych najbliższych, tak? W kontekście Dnia Babci Dziadka, no to właśnie rozmawiamy, kto jest babcią, kto jest dziadkiem, że jest to takie szczególne święto, więc najpierw jest, zaczynamy od rozmowy. Potem oczywiście jest rozmowa telefoniczna, gdzie dzieci albo śpiewają sto lat, albo składają życzenia, takie dość proste, jak na wiek, jak na dwu- i czterolatka.
Mhm.
A takim końcowym elementem jest przygotowanie prezentu. I pamiętam, że w zeszłym roku tak szczególnie się do tego przygotowywaliśmy i, i zrobiliśmy razem z dziećmi w domu takie mini warsztaty, gdzie robiliśmy mydła dla babci i dziadków i później była taka celebracja, gdzie dzieci same wręczały te mydła i one były dumne, bo same zrobiły, same tarły składniki, wrzucały, mieszały.
No super. Mhm.
Ale myślę też, że bardzo ważne w dbaniu o relacje i w też w pamiętaniu o babci, babciach i dziadkach jest, są pewnego rodzaju takie rutyny. U nas na przykład w domu taką rutyną jest tworzenie kalendarza dla dzieci, dla babci i dziadka z okazji ich święta, gdzie przygotowujemy roczny kalendarz ze zdjęciami dzieci. I to jest taki element, który łączy naszą, można powiedzieć, łączy naszą rodzinę, gdzie dziadkowie wiedzą, że zawsze w styczniu dostaną nowy kalendarz na nowy rok przy okazji jakiegoś obiadu rodzinnego. A czy u was, u was są w rodzinie takie rytuały, tradycje?
No świetne, świetne. No u nas nie ma takich rytuałów jak u ciebie. W ogóle bardzo mi spodobał mi się ten pomysł, także e, mam nadzieję, że będziemy miały jeszcze okazję o tym porozmawiać e, poza tutejszą, obecną naszą rozmową o tym. Ja tak sobie myślę, że jak to się dzieje, e, że my jako dorośli e, pamiętamy o tym, żeby na przykład złożyć życzenia e, naszej mamie czy naszej babci, jeżeli jest taki dzień. I tak e, naszła mnie taka refleksja, że że to idzie bardzo od rodziców. Gdzieś tam może Państwo nie wiecie, my z Kingą wcześniej porozmawiałyśmy o tym, że jak to jest w naszych domach i wyszło, że właśnie jakoś bardziej po stronie kobiet jest to dbanie o te, o te relacje. No i zastanawiałyśmy się, dlaczego tak jest. U mnie w domu na przykład było tak, że moja mama bardzo dbała o to, żeby właśnie dawać prezenty najbliższym, zawsze szykowała coś ciekawego, jakieś, jakaś taka fajna otoczka była wokół w ogóle dawania prezentu i wokół dbania o drugą osobę, żeby pokazać jej, że ona jest dla nas ważna. Trochę coś jak, takiego jak ten twój kalendarz. I u mnie w domu na przykład jest tak, że mój mąż, mam nadzieję, że się nie obrazi, jak będzie słuchał tego nagrania, nie do końca jest to dla niego takie ważne, żeby dbać o to. Że może, może jest to dla niego, nie, właśnie zastanawiam się szczerze mówiąc, czy to jest dla niego ważne, czy nie. Na pewno nie przykłada do tego takiej wagi jak ja, że jeżeli jest na przykład Dzień Ojca, to my szykujemy jakąś grę terenową z dziećmi, gdzie tatuś po różnych znakach musi dojść do miejsca, gdzie jest ukryty jakiś prezent. I ja tak naprawdę robię to po pierwsze, że wiem, że dla niego to będzie przyjemne, a po drugie, że um, mam właśnie, no jest ten aspekt edukacyjny gdzieś ukryty w tle, że mam nadzieję, że to dzieciom zostanie i że one będą też w przyszłości pamiętały o tym, żeby tym swoim najbliższym, ktokolwiek to będzie, takie właśnie niespodzianki czy, czy prezenty robić, czy w jakiś inny sposób pokazać, że oni są dla nich ważni. Mieliśmy też takim, w naszym domu taką kiedyś takie, takie dni, kiedy na przykład jak był Dzień Mamy, to ja przypominałam specjalnie mojemu mężowi o tym, żeby coś przygotował z, z dziećmi, bynajmniej nie dlatego, że zależało mi na tym, żeby dostać prezent, <laughs> tylko żeby właśnie mm, potraktować taką okazję do tego, żeby te dzieci mogły tego doświadczyć, tego się nauczyć, żeby pamiętać. Tak samo one są dosyć małe, twoje dzieci też chyba są małe, także ja zakładam, że chociaż małe, no moja córka ma już trzynaście lat, ale akurat ona doskonale wie, że jest Dzień Babci, ale i sama zadzwoni, ale ja przypominam mimo wszystko, tak? Pamiętaj, zadzwoń dzisiaj do, do babci, zadzwoń do dziadka jutro.
Czyli jak myślisz, od jakiego wieku powinniśmy zacząć uczyć dzieci, żeby pamiętały o najbliższych, o dziadkach, o różnych wydarzeniach i żeby przygotowywały coś? Czy to jest już wiek taki żłobkowy, już powinien się, powinno się to zacząć, czy raczej poczekać, jak dziecko będzie bardziej świadome powagi i takiej y, uważności na drugiego człowieka, dostrzegania tego, że to dla kogoś może być ważne? Kiedy, kiedy to się zaczyna?
No mi się wydaje, że ja myślę, że od najmłodszych lat, znaczy wtedy, kiedy rzeczywiście dziecko już ma jakąś świadomość tego, że, no, że jest, coś się dzieje takiego, że jest jakiś dzień, gdzie, gdzie ta babcia czy jakiś inny członek rodziny jest ważny. Aczkolwiek jak sobie myślę, że gdzieś tam nawet jak dziecko jest małe, to ja osobiście, jeżeli się pojawiał Dzień Babci, to nawet z takim małym dzieckiem jechaliśmy i no tutaj jest Dzień Babci i spędzamy wspólnie ten czas. Czyli jakby wiem doskonale, że na poziomie świadomym to dziecko zupełnie tego nie odbiera, ale wiem z kolei, że dla drugiej strony jest to istotne, że gdzieś tam ten rodzic włącza się w dbanie o, to, o, tą, o tą bliskość, o to bycie razem. I um, ja mam w sobie coś takiego, że dla mnie to jest bardzo ważne. Po pierwsze ten element edukacyjny dla dziecka, a po drugie jakby gdzieś ta rola rodzica w um, pokazywaniu, że we wspieraniu, w pamiętaniu. To trochę tak, bo wiem, że dla tej babci jest to istotne, tak? Czy dla dziadka jutro.
Są różne formy e, tak naprawdę doceniania. Mamy, możemy powiedzieć, e, doceniania, pamiętania. Tak, tak jak mówiłaś, albo można zrobić to na zasadzie gry terenowej, e, jakiejś takiej otoczki idei, albo możemy po prostu złożyć życzenia, zaśpiewać, zrobić niespodziankę, podjechać, przyjechać. Nie musi być to długo, prawda? Wystarczy nawet e, takie, takie wpadnięcie na przysłowiową herbatę, a i tak myślę, że będzie to miało znaczenie dla babci, dla naszych najbliższych.
No dokładnie. Czyli kiedy ty wręczasz swój kalendarz?
Kiedy ja wręczam? Organizujemy teraz w niedzielę rodzinny obiad tylko dla babci i dziadków, gdzie zapraszamy ich i też jest to taka forma podziękowania z naszej strony, jako rodziców, za wsparcie, którym nas obdarzają.
I tak, przy opiece nad dziećmi.
Przy opiece nad dziećmi.
I myślę, że to jest ważne, bo w takim codziennym życiu też te dni, ja się spotykam też czasem, jak dyskutuję z moim mężem na temat właśnie tych świąt, że w ciągu roku mamy ogrom świąt. Mamy Dzień Babci i Dziadka, Dzień Matki, Dzień Ojca, Dzień Dziecka, imieniny, urodziny. No i mój mąż zadaje mi pytanie, ale po co, po co my tak to świętujemy i celebrujemy? Że non-stop musimy kupować, znaczy musimy, no tak naprawdę kupuje się prezenty, zaprasza się gdzieś, po co? No i tak naprawdę ja uważam, że jest to podstawa do tych relacji, że właśnie żyjemy w takim pędzie, że nie pamiętamy o tym, bardzo rzadko pamiętamy o tym, żeby zadzwonić do kogoś bliskiego i powiedzieć: mamo, jak ty ładnie dzisiaj wyglądałaś, albo babciu, dziękuję ci, że mi pomogłaś, tak?
Tak, dokładnie. Mhm.
Bo żyjemy w takim pędzie, że chcemy jak najszybciej coś załatwić, czy opiekę, dziecko nam się nagle rozchoruje, nie mamy co z nim zrobić, nie możemy posłać go do przedszkola czy do szkoły i zapominamy o takim zwykłym słowie dziękuję, a ten Dzień Babci i Dziadka może, może być właśnie taką okazją ku temu i myślę, że to jest bardzo ważne. I dzięki temu nasze społeczeństwo się zupełnie, zupełnie inaczej funkcjonuje, jak pamiętamy o bli- najbliższych. I do tego zachęcamy.
Okej, także e, mamy kilka podpowiedzi, e, czyli właściwie opowiedzieliśmy o kilku pomysłach na to, jak zadbać o babcię i dziadka dzisiaj i jutro. Także życzymy powodzenia. Jesteśmy bardzo ciekawi Waszych pomysłów na te dni.
Zacznijmy od dziś. E, zacznijmy od dziś, zacznijcie od dziś, zachęcamy bardzo serdecznie do tego. Oczywiście też zapraszamy na naszą e, stronę na Facebooku Wyspa Dzieci, gdzie co wtorek i czwartek wstawiamy bardzo ciekawe, inspirujące posty. Śledźcie nas, obserwujcie, komentujcie.
Komentujcie.
Tak.
Dokładnie.
I do usłyszenia następnym razem.
Do widzenia, pa pa!
Dziękujemy!